Witajcie, z tej strony Menjas Play Games i to, to chcę, żeby był taki film ogólny, informacyjny. Oczywiście muszę sobie jakąś grę w tle włączyć, bo byłoby <laughs> dziwnie sam czarny ekran nagrywać. Chcę, żeby to był taki film informacyjny, w którym chcę powiedzieć, że udało mi się, że udało mi się, um, musiałem wymienić laptopa starego, z tego powodu, że <laughs> już zaczynało się z nim dziać bardzo dużo niefajnych rzeczy. Zaczęło bardzo dziwnie się znowu zachowywać, znowu się coś w nim zepsuło. I byłem zmuszony jak najszybciej wymienić laptopa. Nie na ten, co chciałem, jak wam pisałem na Discordzie. I efekt jest taki, <clears throat> że tak jak mówiłem, prawdopodobnie wrócę do nagrywania odcinków na YouTube. Tylko nie na swoim starym koncie, lecz na nowym, który jest stricte, jak pamiętacie, na samym początku były tylko live'y z P S cztery z gier. I to z zwykłego P S cztery, więc jakoś też tam nie powalała, ale tym razem wydaje mi się, że będziemy mogli to zmienić w najbliższym czasie na nagrywanie gier, bądź na streamowanie gier. Jakichś, takich oczywiście może łatwiejszych gier streamowania, bo nie jest jednak laptop najwyższych sorów. Jeśli teraz widzicie <clears throat> F P S-y ze Steama, te co mam uruchomione, to widzicie, że nie gram w sto F P S-ach podczas nagrywania w Unturned, a jest to wymagająca gra. A są ustawienia na, na najwyższe, a w dodatku nie, nie, nie ustawiłem w O B S-ie pod nagrywanie, tylko pod chyba streamowanie przez przypadek. Ale wracając do tego, chcę rozwinąć ten kanał, choć troszkę, jeśli się uda. I z, w miarę czasu wszystko tam na nim pozmieniać, chociażby może złożyć komputer, a nie kupować laptopa do grania. Może na laptopie grania będę robił tylko live'y, a jeśli będę miał komputer, to będę na nim robił na przykład tylko filmy. Tylko że jak na razie, no to wiadomo, jak to wygląda. Co to jest? A, dobra. Obecnie jestem takim trochę rozkroku, bo ostatni live, jaki robię, to była live z Metro, jeśli się nie dziwię. Jeśli się nie mylę, przepraszam, ten błąd.
A szanujmy się, też nie jestem zbyt dobrym graczem w Metro, co nie znaczy, że <clears throat> nie będzie czasami robił z P S cztery. Na pewno będę je robił. No, głównie chodzi mi o to, że tak jak mówiłem, mam zamiar robić odcinki na YouTube z gier, z laptopa, jeśli się uda. I tutaj mam do was taką, takie pytanie. Czy chcielibyście jakąś konkretną serię gier? Może gdzieś tam pod tym filmem wypiszę dostępną, dostępne gry, jakie mam, nie wiem, może z Epic Games Store, albo ze Steama, albo możecie podać propozycję, w jaką grę możemy zagrać, na przykład. Postaram się jakoś, jakoś to wszystko zgrać. Jeśli będzie to gra, której nie mam, albo gra, albo gra pokroju, w którą fajnie się gra multiplayer z innymi kolegami, no to to możecie sobie odpuścić. I zanim ktoś się spyta, czy będzie piątek trzynastego? Nie, nie będzie piątku trzynastego, to możecie sobie od razu wykreślić. Takiej gry nie nagram. Um, poza tym chciałbym też dowiedzieć się od was, jakie, jaką wy byście chcieli na przykład grę zobaczyć. Żebym jakiś miał przykład waszych preferencji. I zanim ktoś się spyta, czy będzie gra pokroju Cyberpunka, nie wiem, jak to będzie wyglądało podczas nagrywania. Jak teraz nie wiem, jak się to wszystko nagra. Mam nadzieję, że dobrze, że to nagra, a nie źle. Jeśli to źle nagra, to, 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 to będzie trochę słabo. Czemu wszędzie nie ma nigdzie tego żarcia, co? Skam. Ale wrócę do tych informacji. Dzięki wszystkim, że jesteście ze mną. Że się nie złościcie na to, że wszystko się tutaj pojawia jak chcę i kiedy chcę. I to, że jak ktoś nagrywa jakąś grę, w której można być inni gracze są dobrzy, to znaczy, że jestem pepegą albo jakimś nubkiem. Więc to się wydaje, że chyba no tyle z tymi naszymi informacjami, bo nic ciekawego nie mam do przekazania. Więc czekam na wasze propozycje też odnośnie odcinków.
Z czego, jak, czy może wolicie live'y, czy może jednak wolicie y, odcinki. Wszystko zostawiam tak naprawdę wam do wyrażenia swojej opinii. Jeśli nie będziecie, nie będziecie chcieli już więcej live'ów z P S cztery, okej, nie będę ich robił, albo będziemy je robić bardzo sporadycznie, żeby się to też nie przejadło. Czyli też na P S cztery maksymalnie jakość, w której możecie obejrzeć film, to jest siedemset dwadzieścia p. Najwyżej można w sześćdziesięciu klatkach to puścić, więc to jest jeden wielki plus. Gdyby to był P S cztery Pro, byłoby lepiej. Akurat Pro nie mogłem nigdy kupić. A po pierwsze, nie chciałem kupować Pro, bo nastawiałem się na to, że albo złożę komputer, albo kupię tego mocniejszego laptopa, że nawet trochę mocniejsze gry nagrać, ale no sytuacja jest taka, jaka jest. <clears throat> Ale tak, ogólnie liczę na was własnymi propozycjami, jaką grę moglibyśmy zagrać. Bardzo bym to docenił, jeśli podali dokładną jakąś grę. Na przykład może, nie wiem, chcielibyście zobaczyć na przykład jakieś Borderlandsy, jakąś starszą grę, jakąś nowszą grę. Wszystko należy do was. Możecie napisać w komentarzu, jeśli macie taką okazję. Ja z miłą chęcią przeczytam komentarz, skomentuję. Popytam się też was, co o tym wszystkim myślicie. Więc tak jak już mówiłem wcześniej, dzięki za wysłuchanie mojego suchego ględzenia, nudnego, monotonnego. I to widzimy się w kolejnym razem. Razem. Może w jakiejś grze, a może na transmisji na żywo. Kto wie? Zobaczymy. To co? Siema!